Rozdwojenie jaźni w PKO BP, bo jak to inaczej nazwać? Bank najpierw przekonuje klienta, że umowa kredytu konsumenckiego jest prawidłowa, zgodna z ustawą o kredycie konsumenckim, zasadami współżycia społecznego i wszelkimi możliwymi przepisami, a następnie sam chce ją zmieniać. O co tu chodzi?
Mój klient, którego reprezentujemy w walce z bankiem o sankcję kredytu darmowego, właśnie otrzymał od PKO BP odpowiedź o odrzuceniu jego reklamacji. Bank napisał, że umowa, jaką zawarł z klientem, jest prawidłowa i nie narusza przepisów prawa oraz zasad współżycia społecznego. Dodał, że przecież klient umowę podpisał i zaakceptował.
Jakie było zdziwienie klienta, gdy zadzwoniła do niego miła pani z banku PKO BP i zaproponowała zmianę zapisów umowy kredytowej, a nawet nową umowę. Przypomnę, chodzi o umowę, która według banku jest sporządzona prawidłowo i nie narusza żadnych przepisów. Co więc narusza, że bank sam chce ją zmieniać?
Narusza prawa konsumenta i ustawy o kredycie konsumenckim. Klient odesłał miłą panią z banku do nas. W końcu to my reprezentujemy jego interesy w sporze z bankiem. Chętnie poznamy propozycję banku. Może jednak zmierza w kierunku uznania reklamacji, co by było najbardziej rozsądne.
Oczywiście zachowanie banku ma drugie dno, o czym przeczytacie w opisie do filmu.
A wy też macie poczucie, że wasze umowy kredytowe nie są do końca prawidłowe? Sprawdźcie je, zapiszcie się na bezpłatną analizę. Zapraszam, link znajdziecie w komentarzu.